Cześć, i nadszedł ten dzień. To jest jeden z tych dni, gdzie mamy tak naprawdę do zrobienia więcej niż mamy czasu. Plany w Nozbe sięgają niestety 17 godzin, więc pewnie nie jesteśmy w stanie dzisiaj wykonać tego wszystkiego, ale wydaje mi się, że wiele z tych rzeczy uda nam się wykonać. Resztę przeniesiemy na dzień kolejny. Jak widzicie, listwy już pierwszy raz pomalowałem wczoraj, dzisiaj za chwilę drugi raz. Ekipa remontowa już jest na mieszkaniu. Dodatkowe prace niestety doszły, będziemy wykańczać troszkę więcej niż planowaliśmy. A ja z powrotem za chwilę jadę do pracy już na firmę. Na firmie dzisiaj do zrobienia, właściwie do odnowienia zewnętrzna elewacja domku. Listwy są do wykończeń zewnętrznych, ale to myślę jutro, pojutrze dopiero będziemy montować. Na tą chwilę to wszystko. Zapraszam do oglądania dzisiejszego vloga. Cześć! Wczoraj pomalowanie tych listew zajęło mi ponad 30 minut <clears throat> i przez noc szukałem sposobu, jak to zrobić dużo szybciej. Myślę, że dzisiaj bardziej uda mi się to wykonać w granicach 10 minut. A dążę do tego, że każdy dzień dla mnie to jest szukanie trochę czasu. Tak jak Wam wcześniej mówiłem, dzisiejszy dzień mam raczej... Ciężko będzie mi wykonać to, co mam zaplanowane, tak? Czyli brakuje mi czasu. Więc staram się przyspieszać wszystkie rzeczy. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Opowiem Wam o tym troszkę później. I udało mi się pomalować listwy. Zajęło to 9 minut, także nawet szybciej niż planowałem. Teraz czas na kolejną rzecz. Jesteśmy pod domkiem. Przygotowujemy do malowania. Ale okolica, cisza, spokój. A domek wygląda w tym momencie tak. Musimy odświeżyć przede wszystkim podłogę, zewnętrzną elewację domku, pozdejmować wszystkie sznurki, zrobić porządek. Ale posłuchajcie tą ciszę.
Praktycznie, że nie ma tu nikogo. Ludzie też pochowani po domach ze względu na koronawirusa, ale w większości właściwie do końca czerwca to tak tu wygląda i od początku września do końca czerwca to jest cisza, spokój, raczej sami stali bywalcy. Na tą chwilę to wszystko. Bałem się wstawić ostatnią płytkę. Ostatnio niestety zabrakło mi kleju. Teraz płytka już jest wstawiona. Myślę, że 2 dni będziemy mogli montować pozostałe rzeczy. Czyli wejść, zafarbować i za 2 dni będziemy mogli zamontować drzwi nowe. Bo jak sami widzicie, to już pamiętają jeszcze czasy Gierka. A tak to wygląda z perspektywy naszego baru. Środek wygląda tak. Ale niestety otworzyć na razie nie możemy. Nie wiadomo, czy w ogóle w tym roku otworzymy, ze względu na koronawirusa. Nie wolno nam niestety otworzyć. Zobaczymy, jest wszystko utrudnione, łącznie z tym, że nawet koncesja na alkohol jest załatwiana w formie elektronicznej. Więc wszystko jest tak naprawdę jedną wielką niewiadomą. Dobra, to na razie wszystko. Ale teraz muszę okręcić do domu z powrotem na magazyn. Niestety zapomniałem kilku rzeczy. <laughs> Właściwie to farby. Przejechać po farbę, po listwę i dokończyć malowanie. Teraz wykarszerowane, wyczyszczone. Czas na malowanie. Teraz wymalowane. Ja pewnie też jestem w kropki. Pomału się ściemnia. Będę się dzisiaj zbierał. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia jutro.